Jak podają belgijskie media, Michał Skóraś podjął decyzję w sprawie swej przyszłości. Utalentowany skrzydłowy był ostatnio łączony z Widzewem Łódź. Były zawodnik Lecha Poznań przeżywa trudne miesiące. W obecnym sezonie nie otrzymuje zbyt wielu szans na grę. Stąd wydawało się, że jego przygoda w drużynie urzędującego mistrza Belgii dobiega końca. Spekulowały o tym nawet tamtejsze media. Temat podchwycił Widzew Łódź, który zdaniem Piotra Koźmińskiego miał zainteresować się potencjalnym transferem reprezentanta Polski. Przedstawiciel Ekstraklasy planuje poczynić tego lata konkretne inwestycje, a na obiekt przy Alei Piłsudskiego ma zawitać co najmniej jedno głośne nazwisko. Z najnowszych doniesień wynika jednak, że do takiego ruchu raczej nie dojdzie. Jak podaje Het Nieuwsblad, Michał Skóraś chce zostać w Klub Bruges. 25-letni skrzydłowy dobrze czuje się w szeregach Blauw-Zwart. To też mimo ograniczonego czasu gry oraz zainteresowania zagranicznych klubów nie planuje zmieniać otoczenia. Na ten moment trudno wyrokować, czy w przypadku kontynuowania kariery na Jan Breydel Stadion polski zawodnik dostanie w przyszłym sezonie więcej minut na boisku. Michał Skóraś trafił do Brugi latem 2023 roku z Lecha Poznań za około 6 milionów euro. Od tamtej pory zdobył łącznie 6 bramek, a także zanotował 8 asyst w 81 występach dla belgijskiego klubu. Kontrakt Polaka jest ważny do połowy 2027 roku. W czwartkowy wieczór Legia Warszawa i Jagiellonia Białystok w pięknym stylu pożegnały się z europejskimi pucharami. Remis i wygrana to dodatkowe punkty w rankingu UEFA, gdzie polskie ekipy odniosły ważny sukces, wskakując na wysokie 15. miejsce. Już jakiś czas temu stało się jasne, że w sezonie 2026-27 wystawimy aż 5 naszych drużyn w eliminacjach międzynarodowych turniejów, w tym dwóch w kwalifikacjach Ligi Mistrzów. Stało się to możliwe za sprawą solidnego punktowania naszych przedstawicieli w ostatnich latach w europejskich pucharach. Po zapewnieniu sobie 15. pozycji mogliśmy zacząć spoglądać wyżej, ponieważ poprawienie naszej lokaty o jedną stawiałoby w bardzo korzystnym położeniu mistrza Polski, który przeskoczyłby z drugiej do ostatniej rundy eliminacyjnej, czyli w najgorszym razie miałby pewny udział w Lidze Europy.
Osiągnięcie tego celu stało się praktycznie niemożliwe za sprawą trafienia przez Jagiellonię Białystok oraz Legię Warszawa na faworyzowany Betis i Chelsea. Zaistniały fakt potwierdzały wyniki pierwszych meczów, zakończone porażkami naszych ekip. Ale za to w rewanżach sprawiły one bardzo miłą niespodziankę. Najpierw podopieczni Adriana Siemieńca zremisowali z drużyną z Sewilli 1-1, a to podreperowało nasz dorobek o ćwierć punktu i następnie dwa razy tyle dołożyli wojskowi za sprawą odniesienia sensacyjnego zwycięstwa 2-1 z Chelsea. Tym samym zabrakło nam stosunkowo niewiele do dogonienia 14. w rankingu Szkocji. I jednocześnie dzięki wspomnianym rezultatom następne rozgrywki na arenie międzynarodowej rozpoczniemy na rewelacyjnej 13. pozycji z realną perspektywą na wskoczenie nawet na 11. miejsce. A to, gdyż punkty do rankingu są sumą zdobyczy z ostatnich 5 sezonów. W kolejnej odsłonie z rankingu zniknie sezon 2020-21, w którym polskie kluby zdobyły tylko 4 punkty. Jednocześnie nie możemy spocząć na laurach, ponieważ za nami znajdzie się przynajmniej 8 nacji, które w finalnym rozrachunku mogą nas wyprzedzić, a to wiązałoby się z powrotem do znanego nam wcześniej stanu. Hiszpańskie media podały, kto będzie numerem 1 w bramce Barcy w końcowej fazie sezonu. Trener FC Barcelony Hansi Flick wyraźnie dał do zrozumienia, że nie chce słyszeć o żadnych dyskusjach dotyczących obsady bramki. Jak podaje lokalny Sport, do końca sezonu w najważniejszych meczach będzie stawiał na Wojciecha Szczęsnego. Po rewanżowym meczu ćwierćfinałowym Ligi Mistrzów pojawiały się znaki zapytania, a nawet opinie podważające rolę Szczęsnego między słupkami w obliczu powracającego do gry po wyleczeniu zerwanych więzadeł krzyżowych Marca-André ter Stegena. Do wywołania debaty wystarczył sprokurowany rzut karny, który został zamieniony na bramkę przez Serhou Guirassy'ego. Ten sam zawodnik emerytowanemu reprezentantowi Polski załadował hat-tricka. Po raz pierwszy od dołączenia do zespołu w październiku Szczena przegrał mecz. Wpuszczone 3 gole nie zmieniły jednak punktu widzenia Flicka. Niemiec nie obwinia 35-latka za przegraną, zrzucając odpowiedzialność na ogólną postawę defensorów. Nie ma wątpliwości, że w finale Pucharu Hiszpanii z Realem Madryt w Sewilli 26 kwietnia w podstawowym składzie wybiegnie Szczęsny.
To samo tyczy się dalszej rywalizacji w Lidze Mistrzów. Aby Ter Stegen mógł wrócić do kadry, klub musiałby wykreślić nazwisko wychowanka Arsenalu. Podczas dwumeczu z Interem Mediolan również należy się spodziewać Polaka. Dla kapitana Dumy Katalonii miejsce między słupkami powinno się znaleźć w paru łatwiejszych ligowych spotkaniach. Dopiero od nowej kampanii, jeśli Szczęsny przedłuży kontrakt, rywalizacja rozpocznie się na nowo. Należy podkreślić, że kultowy Wojciech prezentuje wyśmienitą formę. W 23 spotkaniach zapisał 12 czystych kont, a Barca przegrała tylko jedno spotkanie z Polakiem w bramce. W czwartkowy wieczór Legia Warszawa i Jagiellonia Białystok pięknie pożegnały się z europejskimi pucharami. To była naprawdę udana przygoda reprezentantów Ekstraklasy na arenie międzynarodowej. W ćwierćfinale poprzeczka okazała się być zawieszona już jednak zbyt wysoko. Jagiellonia w dwumeczu była gorsza od Realu Betis, natomiast Legia od Chelsea. Zarówno mistrz Polski, jak i wojskowi mogą mieć mimo wszystko podniesione głowy. Białostoczanie przed własną publicznością zremisowali z Hiszpanami, a stołeczny zespół w rewanżu pokonał The Blues, choć to nie wystarczyło, aby pokusić się o niespodziankę. Jakie pieniądze za występy w Lidze Konferencji zainkasowały Jagiellonia i Legia? Według danych, które przedstawiło w serwisie X konto Football Meets Data, klub z Łazienkowskiej zarobił blisko 11,5 miliona euro, a mistrz Polski nieco mniej, bo troszkę ponad 10 milionów euro.